Nie możesz się wyzwolić, bo ciągle uciekasz przed sobą, bo boisz się zobaczyć to, co naprawdę cię ogranicza. Nie świat cię więzi, to ty sam trzymasz klucz w dłoni, ale boisz się go użyć. Carl Jung powiedział kiedyś: dopóki nie uświadomisz sobie nieświadomości, będzie ona kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to losem. I właśnie o tym jest ten film. Każdy z nas nosi w sobie coś, czego nie chce widzieć. Coś, co boli, co zawstydza, co przypomina nam, że nie jesteśmy tacy idealni, jak próbujemy wyglądać na zewnątrz. Te rzeczy, nasze lęki, zranienia, porażki, traumy, zazdrości, stają się tym, co Jung nazwał cieniem. Cień to nie tylko ciemna strona osobowości. To wszystko, co odrzuciliśmy, bo ktoś kiedyś powiedział, że to złe, słabe, niegodne. Zamknęliśmy to w sobie, głęboko, udając, że tego nie ma. Ale to, co zostało wyparte, nie znika. Ono czeka. Czeka na moment, w którym przestaniesz uciekać. Nie możesz się wyzwolić, dopóki nie zrozumiesz swoich kompleksów, bo każdy kompleks to fragment ciebie, który został porzucony. To emocja, która nigdy nie została wysłuchana. To część twojej duszy, która woła o uwagę, a ty ją uciszasz. I wiesz, co się wtedy dzieje? Twoje kompleksy zaczynają kierować twoim życiem. Nieświadomie wybierasz ludzi, którzy cię ranią. Nieświadomie sabotujesz własne marzenia. Nieświadomie powielasz schematy, które miały cię chronić, a tylko cię zamykają. A potem mówisz, mam pecha. Życie jest niesprawiedliwe. Ale to nie pech. To twój cień, który próbuje się do ciebie dostać. Bo dopóki nie spojrzysz w swoje rany, dopóty nie poznasz swojej prawdziwej siły. Dopóki nie zaakceptujesz swojego lęku, nie poznasz odwagi. Dopóki nie przytulisz swojego wstydu, nie poznasz autentyczności. Wszyscy chcemy się wyzwolić. Od ograniczeń, od bólu, od przeszłości. Ale nie rozumiemy, że to właśnie w tym wszystkim, w bólu, w cieniu, w kompleksach, kryje się klucz do wolności. Bo prawdziwe wyzwolenie nie przychodzi, gdy uciekniesz od siebie. Ono przychodzi, gdy wrócisz do siebie. Ten film nie będzie łatwy, ale jeśli zostaniesz ze mną do końca, zrozumiesz, jak twoje kompleksy nie są twoim wrogiem, tylko drzwiami. Drzwiami do miejsca, w którym wreszcie poczujesz, że jesteś sobą. Zanim przejdziemy dalej, zasubskrybuj kanał, bo każdy film tutaj to fragment twojego przebudzenia. Czym są kompleksy i jak naprawdę kierują naszym życiem.
Kompleks to nie tylko coś, czego się wstydzisz. To nie tylko brak pewności siebie albo niska samoocena. Kompleks to energia, która powstała w chwili, gdy coś w tobie zostało zranione. Kiedy ktoś cię odrzucił. Kiedy nie mogłeś być sobą. Kiedy poczułaś, że musisz się dopasować, żeby zasłużyć na miłość. Wtedy w twoim wnętrzu powstał rozłam. Jedna część ciebie zaczęła żyć na pokaz, ta, którą świat akceptuje, a druga została w cieniu. Schowana, zapomniana, odrzucona. I właśnie tam rodzą się kompleksy. Nie dlatego, że z tobą jest coś nie tak, ale dlatego, że kiedyś nie pozwolono ci być sobą. Każdy kompleks ma swoje źródło w bólu. W momencie, gdy coś w tobie zostało niezrozumiane, gdy twoje emocje zostały zlekceważone, gdy nauczyłaś się tłumić siebie, żeby przetrwać. Ale tłumione emocje nie znikają. One tworzą wzorce i te wzorce zaczynają cię prowadzić, nawet jeśli nie zdajesz sobie z tego sprawy. Zauważ, jak często powtarzasz te same sytuacje. Znów przyciągasz podobnych ludzi. Znów wpadasz w te same schematy. Znów ranisz się tym samym słowem, które słyszałaś w dzieciństwie. To nie przypadek. To twój kompleks próbuje się uzdrowić. To twoja podświadomość mówi, spójrz na mnie. Wreszcie mnie zobacz. Carl Jung uważał, że kompleksy są jak małe osobowości w nas samych. Mają własne emocje, własne głosy, własne pragnienia. I dopóki ich nie uświadomisz, one sterują twoim życiem zza kulis. Kiedy boisz się odrzucenia, unikasz ludzi. Kiedy czujesz się gorszy, sabotujesz sukces. Kiedy myślisz, że nie zasługujesz na miłość, wybierasz tych, którzy też nie potrafią kochać. I to wszystko dzieje się nie dlatego, że chcesz cierpieć, tylko dlatego, że próbujesz ochronić stare rany. Kompleks to nie twój wróg, to nauczyciel. To sygnał, że jakaś część ciebie wciąż czeka, aż ją przyjmiesz. Nie możesz uleczyć tego, czego nie widzisz. Nie możesz zrozumieć siebie, jeśli ciągle uciekasz przed sobą. A większość ludzi robi właśnie to, uciekają. Zajmują się wszystkim, tylko nie sobą. Karmią się rozproszeniem, by nie czuć, co jest w środku. Bo tam w środku czeka cień. I nikt nie nauczył nas, jak go przytulić, ale Jung mówił jasno. To, czemu stawisz czoła, przestaje mieć nad tobą władzę. A więc zobaczenie swojego kompleksu nie jest słabością. To akt odwagi. To pierwszy krok do wolności, bo kiedy zaczniesz rozumieć, skąd w tobie ten lęk, skąd wstyd, skąd ta nieustanna potrzeba bycia dobrym i wystarczającym, to zobaczysz, że to wszystko nie ty. To echo przeszłości, które czas już uciszyć. Twój kompleks nie chce cię karać. On chce być wysłuchany. Chce, żebyś wreszcie spojrzał w jego oczy i powiedział: widzę cię, już nie musisz mnie chronić. I wtedy zaczyna się prawdziwa przemiana. Nie ta z książek motywacyjnych, nie ta z afirmacji, ale ta, która dotyka twojej duszy.
Jak rozpoznać swoje kompleksy w codziennym życiu i przestać nimi żyć? Nie potrzebujesz psychologa, żeby zauważyć swoje kompleksy. Potrzebujesz szczerości wobec siebie. Cichego momentu, w którym przestajesz udawać, w którym przestajesz grać rolę tej, która ma wszystko pod kontrolą, bo kompleks nie krzyczy, on szepcze, w drobnych reakcjach, w spojrzeniu, które uciekasz od lustra, w uczuciu napięcia, gdy ktoś cię chwali, w niepokoju, który czujesz, gdy ktoś inny błyszczy. To właśnie tam, w tych małych, codziennych chwilach ujawnia się twój cień. Cień nie przychodzi w wielkim kryzysie. On żyje z tobą codziennie. W twoich słowach, w tonie głosu, w sposobie, w jaki mówisz do siebie, gdy popełnisz błąd. Chcesz rozpoznać swoje kompleksy? Zacznij obserwować momenty, w których coś cię wytrąca z równowagi. Kiedy reagujesz zbyt mocno, kiedy czujesz zazdrość, złość, wstyd. To nie są złe emocje, to lustra. Pokazują ci dokładnie, czego nie zaakceptowałaś w sobie. Kiedy ktoś cię krytykuje, a ty czujesz się jak dziecko, to nie ta osoba cię zraniła. To twoje wnętrze przypomniało sobie coś, co nigdy nie zostało uzdrowione. Kiedy boisz się, że nie jesteś wystarczająca, to twój kompleks szepta. Udowodnij, że zasługujesz. I wtedy pracujesz ponad siły. Starasz się zadowolić wszystkich, bo myślisz, że wartość trzeba zdobyć, ale wartość nie jest czymś, co się zdobywa. Wartość to coś, co trzeba sobie przypomnieć. Jung mówił, że nieświadomość to jak ocean, który ciągle próbuje porozumieć się z naszym świadomym umysłem. Każda emocja, każda reakcja, każdy ból to wiadomość z głębi ciebie. Nie po to, by cię zniszczyć. Po to, by cię obudzić. Widzisz, większość ludzi nie chce czuć. Chcą naprawić swoje emocje, zamiast je zrozumieć. A emocja, której nie zrozumiesz, wróci. Zawsze wróci. W innej formie, w innym momencie, w innym człowieku. Dlatego jeśli coś w tobie boli, zatrzymaj się. Nie uciekaj. Zadaj sobie pytanie, co tak naprawdę próbuję ukryć? Czasem odkryjesz, że za twoją złością stoi lęk. Za twoim lękiem wstyd. A za wstydem dziecko, które chciało być kochane bez warunków. To dziecko wciąż w tobie żyje. I dopóki nie usłyszy twojego głosu, będzie krzyczeć przez kompleksy. To dlatego twoje życie często wygląda jak powtarzający się scenariusz. Nie dlatego, że masz złego losa, ale dlatego, że wszechświat, czy jak wolisz, twoja dusza, ciągle daje ci szansę, byś wreszcie spojrzał tam, gdzie boisz się spojrzeć. Chcesz zobaczyć swoje kompleksy? Zobacz, gdzie reagujesz z przesadą. Zobacz, kogo oceniasz. Zobacz, czego nie potrafisz zaakceptować w innych, bo to właśnie to, czego nie potrafisz zaakceptować w sobie. To bolesne, ale to prawdziwe.
Bo każda reakcja, każda emocja, każda walka to twoje lustro. I nie chodzi o to, żeby siebie potępiać. Chodzi o to, żeby siebie zobaczyć. Rozpoznanie kompleksu to nie koniec drogi. To dopiero początek. Ale to właśnie w tym początku zaczyna się coś świętego. Świadomość. Świadomość, że możesz czuć i nie uciekać. Że możesz widzieć swój cień i nie odrzucać go. Że możesz być niedoskonała i wciąż godna miłości. Bo prawdziwe uzdrowienie nie polega na tym, że przestajesz mieć kompleksy, tylko na tym, że przestają tobą rządzić. Widzisz je, rozumiesz, przyjmujesz. I wtedy przestają mieć nad tobą władzę. Bo to, co nazwane, nie może już rządzić w cieniu. Jak uzdrowić swoje kompleksy i przestać żyć w cieniu? Nie możesz uleczyć tego, czego się boisz. Nie możesz zintegrować tego, od czego uciekasz. Dlatego pierwszy krok do uzdrowienia kompleksów to zatrzymanie. Zatrzymanie się w miejscu, w którym zazwyczaj uciekasz. Zatrzymanie się tam, gdzie czujesz ból. Bo to, czego najbardziej nie chcesz czuć, to właśnie to, co najbardziej potrzebuje twojej uwagi. Nie chodzi o to, byś analizował każdy swój cień. Chodzi o to, byś zaczął czuć. Nie tylko rozumieć umysłem, ale doświadczyć sercem. Kiedy czujesz smutek, pozwól mu być. Nie próbuj go uciszyć. Nie próbuj go naprawić. Po prostu usiądź z nim i zapytaj, czego chcesz mnie nauczyć? Bo emocje nie są twoim wrogiem. Są twoim kompasem. Pokazują, gdzie jeszcze nie jesteś w pełni sobą. Uzdrowienie kompleksu zaczyna się wtedy, gdy przestajesz się z nim utożsamiać. Nie jesteś swoim lękiem. Nie jesteś swoim wstydem. Nie jesteś swoją przeszłością. To wszystko są doświadczenia, które miały cię czegoś nauczyć, ale ty jesteś czymś więcej. Jesteś świadomością, która to wszystko obserwuje. Carl Jung mówił, że integracja cienia to proces spotkania się z własną nieświadomością, zamiast pozwalania jej kierować naszym życiem z ukrycia. To spotkanie z samą sobą, takim jakim jesteś naprawdę. Nie ma w tym magii. Jest tylko odwaga. Odwaga, by spojrzeć na siebie bez osądu, bez chęci poprawiania, bez pragnienia, żeby być kimś lepszym. Bo uzdrowienie nie polega na staniu się kimś innym. Polega na powrocie do tego, kim zawsze byłaś, zanim zaczęłaś wierzyć, że coś z tobą jest nie tak. Zacznij od prostych kroków. Zauważ, kiedy czujesz wstyd i zamiast go ukrywać, weź oddech. Zauważ, kiedy reagujesz gniewem, to zapytaj, co próbujesz ochronić. Zauważ, kiedy boisz się odrzucenia, to przypomnij sobie, że już jesteś cały. Każda z tych chwil to moment uzdrowienia. Nie potrzebujesz natychmiastowej przemiany. Potrzebujesz obecności.
Bo uzdrowienie to nie wydarzenie. To proces spotykania się ze sobą dzień po dniu. Bez presji, bez pośpiechu, bez ucieczki. Z czasem zauważysz coś niezwykłego. To, co cię kiedyś bolało, przestanie cię ranić. To, co cię zawstydzało, stanie się źródłem twojej mocy. To, co cię ograniczało, przekształci się w twoją mądrość. I wtedy zaczynasz rozumieć, twój cień nie był twoim wrogiem. Był twoim przewodnikiem, twoim nauczycielem, twoim lustrem. Bo każdy kompleks, każdy ból, każda rana to zaproszenie do powrotu do siebie. Do miejsca, w którym możesz wreszcie powiedzieć: jestem cały, nie muszę już się naprawiać. Wystarczy, że jestem i w tym właśnie miejscu zaczyna się wolność. Nie ta powierzchowna, nie ta z motywacyjnych filmów, ale ta głęboka, cicha, prawdziwa wolność od walki z samą sobą. Bo kiedy przestajesz się naprawiać, zaczynasz siebie kochać. A kiedy zaczynasz siebie kochać, świat zaczyna ci to odzwierciedlać. Nie musisz już udowadniać. Nie musisz już uciekać. Nie musisz już się porównywać. Bo wreszcie rozumiesz, że niczego ci nie brakuje. To właśnie jest integracja. To właśnie jest przebudzenie. To właśnie jest wyzwolenie, którego szukałeś. Jak żyć po integracji cienia? Świadomie, spokojnie, prawdziwie. Kiedy spojrzysz w swój cień i nie odwrócisz wzroku, coś w tobie się zmienia. Nie nagle, nie dramatycznie, ale cicho. Jak świt, który pojawia się po długiej nocy. Nagle czujesz, że nie musisz już walczyć. Nie musisz już udowadniać. Nie musisz już niczego gonić, bo zaczynasz rozumieć, że wszystko, czego szukałaś, zawsze było w tobie. Życie po integracji cienia nie oznacza, że znikają trudne emocje. Nie. One wciąż się pojawiają. Ale teraz już wiesz, że to nie koniec świata. Bo już nie uciekasz. Teraz, gdy czujesz lęk, oddychasz. Gdy czujesz złość, słuchasz jej. Gdy czujesz smutek, przytulasz go. Bo wiesz, że to wszystko ty. Zamiast walczyć z emocją, rozmawiasz z nią. Zamiast się karać, słuchasz. Zamiast się ukrywać, pokazujesz prawdę. To właśnie jest świadome życie. Nieperfekcyjne, nie bezproblemowe, ale prawdziwe. Bo życie świadome to nie ucieczka od bólu. To taniec z nim. Taniec, w którym wiesz, że każda emocja, każdy moment prowadzi cię głębiej w siebie. Nie musisz być już pozytywny. Nie musisz być duchowy. Nie musisz udawać, że wszystko jest dobrze. Bo prawda jest o wiele bardziej ludzka i to w niej jest siła. Prawdziwa duchowość zaczyna się tam, gdzie kończy się ucieczka przed człowieczeństwem.
Gdzie pozwalasz sobie być wszystkim, światłem i cieniem, radością i lękiem, miłością i bólem. To jest pełnia, to jest równowaga, bo nie ma światła bez cienia, nie ma uzdrowienia bez bólu, nie ma miłości bez odwagi spojrzenia w to, co trudne. I kiedy to zrozumiesz, twoje życie zaczyna się układać inaczej. Ludzie, którzy cię otaczają, nie muszą już cię rozumieć, bo ty wreszcie rozumiesz siebie. Nie potrzebujesz już aprobaty. Nie potrzebujesz już zewnętrznego potwierdzenia, bo wiesz, kim jesteś. I to wystarcza. Życie po integracji cienia to życie z lekkością. Nie dlatego, że wszystko jest łatwe, ale dlatego, że wszystko jest prawdziwe. Czujesz wdzięczność za zwykłe rzeczy, za poranny oddech, za spojrzenie dziecka, za smak herbaty, za to, że po prostu jesteś. Bo kiedy akceptujesz siebie, świat przestaje być wrogiem, zaczyna być odbiciem. Nie musisz już zmieniać świata, żeby poczuć spokój. Wystarczy, że zmienisz sposób, w jaki na niego patrzysz. Bo świat na zewnątrz to tylko lustro świata w tobie. I to jest właśnie tajemnica, którą rozumieli starzy mistrzowie. To, o czym mówił Jung, to, co w sercu zawsze wiedziała twoja dusza. Kiedy poznajesz swój cień, zaczynasz widzieć światło. I wreszcie rozumiesz, że jedno bez drugiego nigdy nie istniało. To nie droga do ideału. To droga do prawdy. A prawda daje wolność, bo już nie musisz być kimś. Wystarczy, że jesteś sobą. Naprawdę sobą.